Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj patelnię firmy Berghoff. Jest to patelnia z serii Virgo. Tak wygląda mniej więcej pudełko. Tutaj mamy oznaczenia wszystkich typów kuchni, włącznie z indukcyjnymi. I tutaj mamy jeszcze kod patelni dwadzieścia trzy zero cztery sześć osiem sześć. Po tym numerze można znaleźć go bez problemu na naszej stronie internetowej w w w kropka kupujesz kropka p l. Teraz pokażemy, jak wygląda ta patelnia. Potrzebny nam będzie nożyk niestety. Otwieramy. I tak, w środku znajduje się instrukcja. Niestety jest w języku angielskim. Tutaj mamy rączkę. Tutaj mocowanie tej rączki, wiadomo, odkręca się, mocuje się do patelni. Tutaj mamy rączkę z tworzywa sztucznego, taka, można powiedzieć, antypoślizgowa. I tu oczywiście będziemy mieli patelnię. Jest oczywiście patelnia z powłoką ceramiczną w technologii Ferno Ceramic. Wygląda to mniej więcej tak. No i oczywiście spód, to co zdjąłem, to jest tylko osłonka. Spód patelni z logo Berghoff na samym dnie. To chyba wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do następnej wideorecenzji dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Oczywiście też serdecznie zapraszam do zakupów. Pozdrawiam.